Prosimy pana komendanta o wydanie stosownych komend.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Teraz nastąpi złożenie kwiatów pod pomnikiem. Uczynią to przedstawiciele władz powiatowych i samorządowych na czele z panem Markiem Kluską, wójtem gminy Tokarnia, i panią sołtys wsi Tokarnia Jani, Zofią Janicką. W delegacji.
Kwiaty pod pomnikiem złożył pan Edward Zadora, radny powiatu myślenickiego, pani Jolanta Milewska, przewodnicząca gminy Tokarni wraz z reprezentującą radnych gminy panią Michaliną Klimas. Bardzo serdecznie proszę o kilka słów i wystąpienie naszego wójta gminy Tokarni, pana Marka Kluski.
Dniu radości, dniu wesela, jak szeroki polski kraj, niechaj okrzyk w niebo strzela, wiwat, wiwat, trzeci maj. Czcigodny księże proboszczu, panie radny powiatowy, pani przewodnicząca gminy, szanowni radni, panie komendancie, panie kapelmistrzu, szanowna pani sołtys, drodzy szanowni mieszkańcy. Sprowadza nas tutaj na plac kapitana Mieczysława Targowskiego dzisiejsze święto, które jest jednocześnie świętem kościelnym i świętem narodowym. Te święta są nierozerwalnie ze sobą złączone. Bogurodzica nasza Matka, ostoja wolności naszej ojczyzny, w dniu trzeciego maja jest szczególnie czczona. trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dla narodu polskiego był dniem świetności. Sejm czteroletni rozpoczął reformy, stworzył nowoczesną administrację, podjął kroki na rzecz stworzenia nowoczesnej armii, naprawy skarbu państwa, poprawy sytuacji społeczeństwa. Uwieńczył swą działalność wspaniałym błyskiem przebijającym ciemność czasów saskich, jakim była Konstytucja trzeciego maja. Dzieło to wprowadzało Polskę do grona nowoczesnych, oświeconych państw. Ustrojem miała być monarchia konstytucyjna. Ustawa zasadnicza, którą wprowadzili Polacy, była pierwszą w Europie, a drugą w świecie.
Nie dane nam było się nią długo cieszyć, została obalona przez zdradę i podstęp targowiczan. Nie udało się do niej powrócić, ponieważ słaba Rzeczpospolita Szlachecka upadła w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku i przez sto dwadzieścia trzy lata nie było państwa polskiego. Dzisiejsza dwieście trzydziesta pierwsza rocznica uchwalenia Konstytucji skłania nas do refleksji i zadumy. Każdy z nas, Polaków, musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zależy mu na ojczystym kraju, na tradycji, dokonaniach naszych przodków, kulturze i patriotyzmie. Czy w głębi serca każdego z nas tkwi miłość do ojczyzny bez względu na jej trudności i problemy? Czy wykazujemy determinację w tym, aby przekazać młodemu pokoleniu należną wiedzę i prawdę o naszej ojczyźnie, o dokonaniach wszystkich ludzi bez względu na przynależność polityczną, którym zależało na Polsce, naszej ojczystej ziemi, bohaterach walk o jej niepodległość na przestrzeni dziejów od zarania powstania Polski? Czy każdy z nas korzystał w miłości do ojczyzny ze wskazań wielkiego Polaka Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, dzisiaj będącego już w gronie świętych, że wolności nie można tylko posiadać, nie można jej zużywać. Trzeba ją stale zdobywać i tworzyć. Jako naród mamy szansę trwać przez dalsze wieki, jeżeli wyrzucimy z siebie waśnie, jeśli wszystkim nam zależeć będzie na rozwoju Polski, na rozwoju każdego skrawka ziemi, na którym żyjemy. Na przestrzeni wieków, jako naród potrafiliśmy się jednoczyć w siłę, powstawać ze zgliszczy, zapominać o urazach i wzajemnych wyrządzonych sobie krzywdach. Zróbmy to dzisiaj. Niech każda tragedia nas łączy, a nie dzieli. Nie wrócimy już życia tym, co zginęli. Nikt z nas nie jest w stanie ugasić bólu ich najbliższych, ale my żyjący, jeżeli wszyscy razem staniemy wobec prawdy i szacunku do tych, którzy stracili życie, to nikt i nic nas nie podzieli, ale zjednoczy, aby pamięć o nich była trwała. Niech pokrzepieniem naszych serc wobec wielu ludzkich tragedii będą słowa włożone w usta Marii w wierszu Bogurodzica przez Marię Konopnicką. Nigdy ja ciebie ludu nie rzuciła, nigdy ci mego nie odjęła lica. Ja po dawnemu, moc twoja i siła Bogu Rodzica.
Życie toczy się nadal. Każdy dzień naszego życia to nowe wyzwania i pokonywanie trudności życia codziennego. Wojna w Ukrainie, kryzys światowy nie bez znaczenia odbija się także na naszym powiecie i naszej gminie. Galopujące ceny powodują, że mieszkańcom brakuje pieniędzy na godne życie. Staramy się temu przeciwdziałać. Ale tylko razem, rozumiejąc sytuację i współdziałając, wszyscy możemy przeżyć te ciężkie czasy. Przestrogą we wszystkich działaniach niech będą słowa kardynała Stefana Wyszyńskiego. Możemy mieć szacunek dla wielu zdobyczy innych narodów, ale wierności ślubowaliśmy naszej polskiej ojczyźnie. I tej wierności ojczyźnie polskiej, kulturze narodowej, kulturze chrześcijańskiej w naszej polskiej ziemi dochowamy. Na każdym kroku walczyć będziemy o to, aby Polska Polską była, aby w Polsce po polsku się myślało. Niech dzisiejsze obchody kolejnej rocznicy trzeciego maja na trwałe wpiszą się w te słowa. Dziękuję wszystkim mieszkańcom za tak liczne przybycie i udział w tej patriotycznej uroczystości. Dziękuję księdzu proboszczowi i również księdzu wikariuszowi za piękną uroczystość i słowo, które powinno trafić do naszych serc. Dziękuję wam, druhowie, będący żywym świadectwem bezinteresownej pomocy bliźnim. Dziękuję pocztom sztandarowym, dzieciom, młodzieży, nauczycielom, orkiestrze dętej. Dziękuję wszystkim bez wyjątku, którzy uświetnili dzisiejszą uroczystość. Niech się święci trzeciego maja. Dziękuję. Teraz może nasza orkiestra niezawodna zagra nam coś wesołego.
Brawa dla naszej orkiestry dętej. Prosimy pana komendanta o wydanie stosownych komend. A państwu dziękujemy za piękny, liczny udział w uroczystości zarówno tej kościelnej, jak i tej państwowej. Pomyślałem tak, skoro pan wójt nie wstydzi się i przyjął funkcję lektora w świątyni, to ja przyjmę funkcję konferansjera na uroczystości patriotycznej. Bóg zapłać, dobrego świętowania. Niech żyje Polska!